Witam, witam. Tadek.
Cześć, cześć.
A to koleżanka z tras. No i stary wyjadacz. To oczywiście.
Maciek, tu jestem!
Cześć, stary wyjadaczu! Kupujesz mi herbatę? Buddy, kup mi herbatę. No, śmietanka. Gorączkowe podliczanie wyników. Pan doktor Warzecha. Rozdają wyniki. Paweł zdenerwowany. Słaba forma, pięć sekund dostał od Badiego. Łukasz. To trasa zawodów. Pierwszy przejazd zakończony, oczywiście faworyci na czele. Nie będę wymieniał nazwisk na razie, żeby nie zapeszyć. Jeszcze trwa stawianie slalomku. Pogoda jak widać.
Ja. I dawaj ile możesz tam się nie cenisz.
No, widoczki. A tu pełna koncentracja. osiem. No i tu faworyt na czele. Dziś niespotykana forma. Ale bo pomyłka. Buddy. Jest. Ale ma start. No proszę, to jest dynamit.
Pięknie. Co to z tego będzie?
Drodzy Państwo, to komunikat dla tych, którzy uczestniczyli w otwartych mistrzostwach amatorów Dolnego Śląska w slalomie gigancie. Więc minęła godzina szesnasta, jeszcze niestety nie jesteśmy gotowi. Natomiast yy, chcę też powiedzieć w związku z tym, że dwie panie w pierwszym przejeździe nie miały zmierzonego czasu.
Wygrani i przegrani. <laughs> Piotrek lekko wkurwiony. Fa, fan, fan klub bardzo zadowolony z siebie. Po nocy.
Z tym, że w pierwszym przejeździe wśród pań w kategorii drugiej zdobyła pani Urszula Afeltowicz. Czwarty rok został w kategorii czwartej pan Zbigniew Kowalski. Prosimy o wystąpienie. Oczywiście teraz pani Wiesława całuje. Ja się...
No, wielki przegrany dzisiaj. Pechowiec, pechowiec, nie było mu pisane. Pali jeden za drugim.
I proszę Państwa, kategoria wiekowa trzecia. Trzecie miejsce Grigory Harapatidis, Wrocław. Kiedyś był mistrzem Polski, nie wiem, niektórzy pamiętają na pewno. I proszę Państwa, pierwsze miejsce po raz pierwszy w Kamienicy Jacek Badura, Wrocław.
A, tak. Tak jest.
I pierwsze w generalce!
No, Badi, duży sukces.
Lucek i pierwsze w...
Proszę Państwa, nagroda specjalna dla pana Jacka Badury. Pani Wiesława funduje tu w imieniu stacji narciarskiej w Kamienicy bezpłatne wyciągi narciarskie. Jeżeli chodzi o najlepszą panię w Open, to panią w Open w dzisiejszych zawodach to może pani Wiesława przekaże informację. Dzisiaj w barze, od jutra.